Dobra, lecimy na spontanie, kurde. Tak. Yy, przypadkowy, przypadkowy funkcjonariusz poznany w internetach. Spiknęliśmy się na małą randkę.
Zgadza się.
<laughs> Jest trochę tych, jest trochę, trochę gratów, wszystkiego, pałki, atrapy, wszystko. Tak o, po prostu. Przyjedziesz, ponapierdalamy się, no to jadę, napierdalamy się. I tyle. Force on force, bez żadnych tam, że czy wyjdzie, czy nie wyjdzie, kurde, jak wyjdzie, żadnych tych.
Żadnego aktorstwa. Prosta weryfikacja, co, co się może stać, jak to wygląda.
Prosta weryfikacja, popracujemy sobie, może ja zostanę zweryfikowany, może wiedza zostanie zweryfikowana. Po to jestem, po to jest ta wiedza, żeby ją weryfikować, tak? Dlatego jak ktoś tak czasami, czasami ktoś tutaj, jak kolega się zgadza, żeby przynajmniej zakryty, żeby coś, coś nagrać i się wrzucić, to wrzucamy. A często tak nie, nawet na to zgody nie ma, więc, więc nie wrzucam, ale sobie tak jeżdżę, krążę. Dlatego tak jak ja rzucam tam wyzwania, wpadnij, przyjedź, znaczy wyz, wyzwania, wyzwanie podjęcie jako... Nie, że kogoś tam wyzywam, bo o ty śmieciu coś tam i, i bo się odważ ci na, na ten, nastukam ci, tylko po prostu podaj mi wyzwanie, potrenujmy razem, tak? To też jest wyzwanie. To nie jest tak, żebym ja sobie tylko tam kłapię dziobem, tylko po prostu, o jest, dostałem newsa, wpadniesz? To jestem. Co robimy dzisiaj?
Na pewno będziemy obalać mit szybkiego dobycia broni, tak? Na interwencji.
Tak, może coś, może jak nam się będzie chciało i tak się poczujemy wystarczająco rozgarnięci, żeby ogarnąć kilka rzeczy naraz, to, to coś nagramy sobie ze spotkania i, i, i wtedy może zobaczycie. Także szybkie dobycie.
Szybkie dobycie, przede wszystkim kontrola człowieka, o jego obserwacja podczas interwencji, bo z tego co widać to wszyscy notatniki, ręce pod kamizelki, podziwianie wszystkiego dookoła, tylko nie tego co trzeba, tak?
Mówiłem o tym, ale ja jestem frajerem z YouTube'a. On mówi o tym, nie jest z YouTube'a zdecydowanie i coś tam robi, także gdzieś opinie się zgadzają. Chyba, chyba trochę miałem racji. Także poruszymy, może zrobimy jakąś tam seryjkę nagrań, parę wypowiedzi, może coś tam.
Znaczy to jest, to jest do, to jest do, do pierwszej sytuacji z tego co zauważyłem, bo zapraszałem kiedyś mojego kolegę e, z patrolu. Chodź, potrenujemy, mamy salę, mamy wszystko. E, Są takie fajne techniki, z którą mieliśmy kiedyś tam problem, tak? Z wyjęciem e, rąk spod oponenta, tak? Spod wypchnięta, to było na wysokości klaty, na wysokości pasa, tak?
Tak, jak, jak, jak tam leży na, na brzuchu.
Że trzymał się nawet za pasek, za klamrę, spinał się. Mówię, są fajne rzeczy do sprawdzenia. Nie, po co, dobra, później, nie mam czasu. Dzieci mi płaczą, żelazko zostawiłem włączone. Po czym przychodzę po jakimś tam dniu wolnym, wielkie show na jednostce, co to tam się nie działo. Dostał tam kolega trochę bęcków, że tak powiem. Wyszedł cało, oczywiście nie było tam jakiejś tragedii, no ale Kończąc zmianę, sam do mnie podszedł w szatni i mówi: słuchaj, czy miałbyś czas, byśmy skoczyli jednak na tą salkę, coś, nie? Ja mówię, ja, ja, ja mówiłem,
Piona dla kolegi, bo to wymaga, w, w, kurwa, naprawdę wymaga mieć jaj, żeby po takiej sytuacji przyjść jednak, że słuchaj, wiesz, miałeś rację, yy, poucz mnie jeszcze czegoś. Nie, nie tylko słuchaj, przyznanie racji, jak tam yy, się gada, nie wiem, tam, kto jest lepszym skoczkiem narciarskim. Słuchaj, miałeś rację, ten jednak był lepszy. Tylko tu jeszcze jest, jeszcze jest, trzeba się uczyć jeszcze potem od kogoś i, i ten, trzeba mieć, także piona dla kolegi za, za ten, za jaja, za, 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 za przyjście, no i no, weryfikacja się odbyła.
no ja mówiłem, prze, przekonasz się, jeszcze sam przyjdziesz, tak?
No.
Potem z tego co wiem, to mu się to przydało.
Tak jest, także my się bierzemy za weryfikację, zobaczymy, może coś powrzucamy, powrzucamy dla Was, może coś będzie nagrane, może parę tipsów będzie takich taktycznych, yy, taktycznych procedur, czegoś tam, tamtegoś.
Jasne.
Także rośnijcie w siłę i bawcie się dobrze.